Panie trenerze, w derbach powiatu tomaszowskiego pański zespół niestety dzisiaj przegrał, ale chyba za mało atutów dzisiaj miał pański zespół na tle Tomasovii.
Przede wszystkim za mało atutów z przodu, bo o ile jeszcze, jeśli chodzi o grę defensywną, to realizowaliśmy pewne założenia, bo inaczej sobie nie wyobrażałem, jak można było zagrać z tak mocną Tomasovią na dzień dzisiejszy. Natomiast nie ukrywam, że liczyłem, że uda nam się kilka kontrataków zorganizować, stworzyć sytuację do zdobycia bramki, a takiej tak naprawdę nie stworzyliśmy żadnej. Może 2-3 razy, gdyby lepiej Gębory zachował się w dwóch, trzech sytuacjach, gdyby oddał strzał, gdyby jeszcze podawał, nie wdawał się w dribbling, być może stworzylibyśmy sytuację. Natomiast oczywiście Tomasovia wygrała zasłużenie, była drużyną, która prowadziła to spotkanie przez pełne 90 minut. Nam pozostaje tylko pogratulować dobrej dyspozycji. Bardzo solidny zespół, bardzo dobrze zorganizowany. Co do straconych bramek, no mogliśmy je stracić w innych okolicznościach. Straciliśmy po rzucie z autu, kiedy zabrakło takiego zdecydowania, koncentracji. No i ta druga bramka wtedy, kiedy praktycznie mogliśmy wyjść do szybkiego ataku, a tą piłkę straciliśmy i przeciwnik był tutaj bezlitosny. Także gratuluję Tomasovii zwycięstwa i życzę, spokojnie mogę tak powiedzieć, już sukcesów w trzeciej lidze.
Czy wpływ na postawę pańskiego zespołu miał dzisiaj brak zawodników z Ukrainy, których nie udało się niestety załatwić?
Myślę, że tak, bo bardzo dobrze prezentował się Anton Litwin, grający na pozycji środkowego napastnika. Bardzo wiele w tych sparingach przyjmował piłek na siebie, potrafił odegrać niekonwencjonalnie piłkę do partnera, strzelał bramki. Nie udało nam się na dzień dzisiejszy jeszcze załatwić tego zawodnika. Mam nadzieję, że już zagra w bardzo ważnym dla nas spotkaniu ze Świdniczanką.
Panie trenerze, w derbach powiatu tomaszowskiego pański zespół dzisiaj wygrał. Chyba łatwe to było zwycięstwo mimo wszystko. Więcej się chyba pan spodziewał po drużynie Huczwy.
Nie sądzę, że więcej się spodziewałem, czy mniej. No, Huczwa stanęła z tyłu, próbowała realizować taką bardzo defensywną taktykę. Tego się po części spodziewałem, choć sądziłem, że stworzył więcej sytuacji. No, rozmawialiśmy tutaj już z trenerem Rysakiem. Faktycznie nie mieli za bardzo argumentów z przodu, nie stworzyli zbyt wielu sytuacji. Natomiast ja bym chciał się skoncentrować nie na Huczwie, a na swojej drużynie i to jest bardzo istotne. Uważam, że dzisiaj zagraliśmy bardzo przeciętny mecz, szczególnie jeżeli chodzi o ofensywę. Dopiero w końcówce graliśmy taką piłkę na wiele podań na połowie przeciwnika, gdzie Gdzie to chcieliśmy grać od początku. Natomiast dopiero w końcówce, gdy Huczwa osłabła sił, byliśmy w stanie gdzieś tam częściej zagrażać bramce. Jedynie co mogę pochwalić swój zespół, to za cierpliwość, taki szacunek do przeciwnika, że gdzieś tam nie lecieliśmy na wariata do przodu, potrafiliśmy przy tej piłce się utrzymać i stworzyliśmy mimo wszystko 4-5 takich bardzo dobrych sytuacji, z czego wykorzystaliśmy dwie. Wygraliśmy zasłużenie, to jest najważniejsze. W sytuacji Tomasovii w rundzie wiosennej liczą się punkty, a nie jakość i styl w tej chwili, więc jakby zbierajmy te punkty, szanujmy to, co jest i cieszmy się ze zwycięstwa.
Mhm, rozmawialiśmy nie tak dawno przed rundą wiosenną. Mówił pan, że pierwsze mecze są zawsze wielką niewiadomą. Czy dzisiejszy mecz uspokoił trochę pana?
Ja już mówiłem o tym spokoju, nie może być spokojnie. Jak będzie spokój, to przestaniemy się rozwijać, przestaniemy pracować. My tu musimy cały czas patrzeć na niedoskonałości swoje i oprócz tego, że tutaj przeszkadzało nieco boisko mimo wszystko, jest ta nawierzchnia dosyć nietypowa, zresztą wielkość boiska też jakby nie jest wymiarowa do końca, więc mimo to jest nad czym pracować, no co tu będę dużo mówił. Nie jestem do końca zadowolony z naszej jakości, ale też na pewno nie mogę powiedzieć, że jakoś tam się bardzo uspokajam zwycięstwem.
Aha, trochę pan zaskoczył dzisiaj składem. Rafał Kycko na ławce, Piotr Chodziutko na ławce.
Piotr Chodziutko miał w okresie przygotowawczym kontuzję, zagrał tak naprawdę w dwóch sparingach, w pierwszym z Chełmianką i to tylko początek tego sparingu i zagrał drugą połowę z Ładą Biłgoraj, więc naturalnym było to, że siadł na ławkę. Jest to jednak dla nas wzmocnienie i z tym, że mamy tak szeroką kadrę i tak jakościowo dobrą, że też musi być jakby jakaś taka hierarchia pod względem tego, jak chłopcy pracowali w okresie przygotowawczym. Natomiast Rafał usiadł na ławkę nie ze względu na jakąś tam swoją formę, czy niedyspozycję, czy cokolwiek innego. Po prostu mamy tak bogatą linię pomocy, że ktoś tam musi <laughs> usiąść z chłopaków, a trzeba pamiętać, że musi grać na boisku dwóch młodzieżowców. Zresztą tych młodzieżowców muszę pochwalić dzisiaj, bo Adrian Żurawski zdobył bramkę, Bartek Pleskacz bardzo dobrze grał w defensywie, Kuba Szuta zrobił super zmianę. Też zmiany, które robiłem, tutaj nie muszę się tłumaczyć i nikomu się nie zamierzam tłumaczyć z tych zmian, ale proszę pamiętać, że bierzemy też udział w klasyfikacji Pro Junior System, gdzie jesteśmy dosyć wysoko, dlatego nie zdejmowałem żadnego z młodzieżowców, a mało tego wpuszczałem kolejnych za jakby pełnych seniorów, dorosłych zawodników, po to, żeby tych punktów nabić więcej i to tyle.
Teraz przed zespołem pańskim mecz z Kryształem, który jako jedyny jesienią urwał Tomasovii punkty. Szykuje się ciężka batalia.
Tak, ale to było wiadomo już dawno, wiedzieliśmy już dawno, że w Werbkowicach czeka nas ciężki mecz i wcale tutaj sytuacja się nie zmienia. Teraz przed nami tydzień przygotowań do tego spotkania, gramy w sobotę, więc jest równy tydzień.
Jedziemy po 3 punkty oczywiście, bo tak będziemy grali co tydzień o 3 punkty. Natomiast spodziewamy się bardzo trudnego meczu z trudnym przeciwnikiem na trudnym terenie.